Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Avatar World, w którym to w końcu odwiedzimy nową miejscówkę i poznamy wszystkie nowe sekrety. Mamy tutaj kolejną część naszej farmy, przenosimy się na wieś Avatar World, tym razem na spotkanie ze słodkimi kurkami. Po pierwsze mamy tutaj oborę, bo chyba tak to się fachowo nazywa, w której mamy przepiękną krówkę. Mamy też tutaj dziewczynę, która pracuje tutaj na farmie. Zobaczcie, ona ma takie widły i przerzuca chyba całe tutaj siano, które jest schowane. Zauważyłam, o tutaj na takim wieszaku przepiękny kapelusz. Ej, zobaczcie, jak on idealnie do mnie pasuje. Lecimy dalej i jest tutaj miejsce, gdzie odkładamy chyba jajka kurek i mamy dla nich jedzenie. Jest też tablica informacyjna, zaraz Wam pokażę, jakie są z nią związane sekrety. Jest też kurnik z kurkami, taka oto mała łąka, czy też polana. I na końcu jeszcze jedno pomieszczenie z krówkami. Ej, tutaj mamy pana farmera. Na początek jednak wróćmy tutaj do tej krówki. O, i spójrzcie tutaj w to oto miejsce. Musimy sobie przystawić tutaj to oto sianko, czy też słomę, ponieważ mamy tutaj pędzelek. Ten pędzelek posłuży nam do malowania jajek. Teraz patrzymy tutaj na tę półkę, dokładnie na tę górną. Odkładamy sobie te wytłaczanki z jajkami, aby trafić na taką kolorową wytłaczankę, taka kolorowa tęczowa. Wystarczy, że teraz na nią naciśniemy i ona powinna tutaj w takich nowych animacjach, które się pojawiły, dać nam jajeczko. Chyba potrzebujemy troszeczkę więcej tych jajek. Teraz musimy wziąć do ręki pędzelek, następnie to jajko. No i zwróćcie uwagę, tutaj pojawiły nam się przepiękne wzorki. Ej, to nie jest chyba pora na pisanki, ale te pisanki właśnie nam się pojawiają. Możemy je teraz włożyć tutaj do środka. Znowu naciskamy na kurkę. Spójrzcie, o tutaj jest taka nowa animacja, dzięki której właśnie ta kurka zniesie nam jajeczko. Bierzemy je do ręki i wybieramy kolejny kolor. Tym razem jest takie zielone w jakieś takie kwiatki. Bierzemy to, znowu naciskamy na kurkę. Z tego co widzę, to musimy tutaj zrobić 4 takie kolorowe jajeczka. No trochę takie wielkanocne. Kolejne jest jakieś takie fioletowe. Znowu naciskamy na kurkę. Czekamy na jajko numer 4. Uwaga, uwaga, ostatnie z nich jest takie różowo-błękitne. I teraz najważniejsza rzecz to włożyć to tutaj do tej wytłaczanki. Ej, pojawił się prezent! Nie wiem dlaczego, ale spadł tak dziwnie tam do tyłu. Mamy prezencik! Jesteście ciekawi, co jest w środku? No dobra, zatem otwieramy. Co to jest takiego? Pierwszy prezent na farmie. <gasps> Ej, to jest miniaturowy kurnik! Ej, co jest grane? Patrzcie na to, jakie słodkie! I do tego jeszcze mamy takiego kwiatka. Ej, możemy na niego nacisnąć i on tak śmiesznie tańczy.
Ale czadowo to wygląda. Nie wiem dlaczego, ale ten miniaturowy kurnik mi się mega podoba. Zobaczcie, od razu możemy tutaj do środka włożyć kurkę. Skoro już jesteśmy z tej strony, no to przejdźmy sobie o tutaj do tej naszej tablicy. Zwróćcie uwagę tutaj na górę. Potrzebujemy dwie odznaki. Dla krówki i dla kurki. Zaczynamy od tego, że bierzemy sobie karteczki, jedną i drugą. I słuchajcie, pierwsze zadanie, musimy wydoić krowę. To jest nasze zadanie numer 1. I zadanie numer 2, musimy nakarmić tę krówkę. Zobaczcie, to jest pięknie tutaj pokazane. Potrzebujemy wiaderko oraz jedzenie. Wiaderko sobie zabrałam tutaj z naszej farmy. Przeszłam sobie o tutaj do tej krówki. Słuchajcie, postawmy tutaj to wiadro. Chyba przestawię jednak krówkę o tutaj bardziej z tej strony. Wiadro tutaj, doimy ją. Ej, i mamy już mleko. Dobra, udało się. Mleko zrobione. Teraz tutaj dalej sobie nacisnę o tutaj na to takie sianko. Wówczas wyskoczy mi taka mała porcja i będę mogła nakarmić moją krówkę. Ej, udało się! Spadła odznaka, widzieliście? Tutaj z samej góry. To jest odznaka właśnie w kształcie krówki. Te dwa zadania już tutaj zniknęły. Ja sobie odłożę tutaj tę odznakę. No i bierzemy dwie kolejne karteczki związane teraz z kurkami. Po pierwsze, musimy do koszyka zebrać jajka, a po drugie musimy nakarmić kurki. Dwa proste zadania. Jajeczka i karmienie. Jeśli chodzi o karmienie, to odwrócę się tutaj do tyłu. Zobaczcie, tutaj mamy takie pudełka z karmą. Wystarczy, że na to naciśniemy i od razu wyskakują nam takie małe ziarenka. Przechodzimy sobie tutaj do kurnika. Tutaj mamy nasze kurki. No i zaczynamy zabawę. Po pierwsze, jedzenie musi wylądować o tutaj, w tym takim pojemniku. Chyba będzie to najlepiej. A następnie bierzemy o tutaj tę kurkę, naciskamy na nią i musimy sprawić, aby ona złożyła nam jajka. Uwaga, pierwsze jajko. A! Przez pomyłkę bym zabrała kurkę. Teraz jajko numer 2. Naciskamy po jajko numer 3. Są już one w koszyczku. No i spadła mi odznaka. Trzeba było wziąć jeszcze czwarte jajeczko. I mamy tutaj taką piękną odznakę z kurką. Bierzemy ją do ręki. I następnie przechodzimy tutaj. Zwróćcie uwagę, że na tej tablicy zniknęły już nam te zadania, które musieliśmy zrobić. No i teraz najważniejsza rzecz, te dwie odznaki muszą wylądować o tutaj w tych miejscach. Najpierw krówka. Ej, mamy prezent! O, od razu! Ej, a jak położymy kurkę? Ej, mamy dwa prezenty! Tego kompletnie się nie spodziewałam. Tylko teraz najważniejsza rzecz, co tutaj kryje się w środku. W pierwszym mamy, ej, takiego drewnianego konika, wygląda super. A w drugim mamy strój chyba dla Bobasa. W takim razie wzięłam sobie tutaj takiego słodkiego mojego Bobaska. No i zaczynamy. Na początek na głowę taki kapelusz, teraz spodnie, takie farmera, trochę bardziej kowbojskie.
Następnie jakaś taka apaszka i do tego jakaś taka kamizelka. Wygląda to genialnie. No i jeszcze to, ten konik. <gasps> Patrzcie na to. Czy to jest hobby horsing? Chyba tak! Hobby horsing dla bobasów. Patrzcie na to. Bez problemu dzieciaczek sobie z tym świetnie radzi. Idziemy teraz przez naszą farmę odkrywać kolejne sekrety. Musimy przejść na sam koniec. Mijamy sobie kurnik, te nasze kurki. Mijamy sobie również tutaj to miejsce i przechodzimy na sam koniec. Zwróćcie uwagę o tutaj na ten krzaczek. Dokładnie chodzi mi tutaj o to miejsce. Musimy na to nacisnąć. <gasps> Zobaczcie, ktoś tam się skrywa. Ej, o co chodzi? Musimy tego kogoś stąd jakby wyciągnąć. Spróbujmy. O, na przykład gdy postawimy mu taką butelkę z mlekiem. O nie, to nic nie daje. No to spróbujmy. Może teraz z odrobiną takiego sianka. Zabierzmy je sobie o tutaj z tej naszej obory, gdzie są krówki. Połóżmy to teraz obok tutaj tego krzaczka. Ej, no nie, to nic nie daje. W takim razie przejdźmy sobie tutaj o po tę karmę. Zabierzmy to całe pudełko. I teraz połóżmy to jedzonko o tutaj z tej strony. Ej, jest, udało się. Ej, co jest grane? To jest jaszczurka! Ej, jaszczurka czy też kameleon. Pamiętacie go? Taki kameleon był dostępny w innych aktualizacjach. Na pewno na wyspie i na lotnisku. Był taki kameleon na pewno w kolorze czerwonym i zielonym. A tutaj mamy przepiękną jaszczurkę, kameleona, legwana w przepięknym takim żółtym kolorku. Teraz przejdźmy sobie o tutaj do naszej obory. I zobaczcie, możemy zabrać tą szczotkę i zająć się pielęgnacją tej oto pięknej krówki. Patrzcie na to, jak słodko to wygląda. Ej, możemy ją porządnie wyczesać i porządnie do tego jeszcze umyć. No i na koniec możemy dać jej odrobinę sianka do jedzenia. Do tego wszystkiego mamy jeszcze jakieś tutaj butelki na mleko, ale wydaje mi się, że najpierw chyba musimy zabrać wiadro, później wyleci nam tutaj mleko, tylko jak to tutaj teraz przelać? Ej, nie mam pojęcia. Całe wiadro mleka i powinno być przelane do tych butelek. I powinno być przelane do tych oto butelek. Przytulaliśmy jakąś taką jaszczurkę czy też legwana, ale zobaczcie, co możemy zrobić z kurką. Możemy zabrać tę kurkę i mamy zupełnie nowe animacje. Patrzcie na to. Kurka jest na naszym kapeluszu. Albo wskakuje nam na ręce, daje buziaki, albo my możemy ją przytulić. Jednak moim zdaniem zdecydowanie najlepsza nowa animacja to jest to, że kurka może nam usiąść na głowę. Teraz na chwilę wychodzimy z tej lokacji i przejdźmy sobie do tego głównego menu, gdzie mamy dostępne prezenty. Mamy coś tutaj nowego. Kolejny strój dla Bobasa. Tym razem jest to strój takiego farmera. Z tego co widzę, to na koniec miesiąca będzie jeszcze jeden prezent. O, tutaj schowany pod tym znakiem zapytania. Mamy już tutaj paczuszkę, otwieramy ją, mamy tutaj kapelusz, mamy buciki i przepiękny strój. Kto powiedział, że to musi być strój dla chłopaka? Ja mam tutaj taką słodką dziewczynkę.
Ubieramy jej ten strój, do tego oczywiście jeszcze buciki, no i na głowę ten słomiany kapelusz. Dodatkowo na farmie znalazłam jeszcze pięknego psiaka. No i teraz pytanie do Was, którego zwierzaka wybieracie? Czy przesłodkie małe kurki, które nam mogą wskoczyć na nasz kapelusz, czy też może bardziej Wam się podobają te krówki, które ostatnio wygrały ankietę? Zapytałam Was, czy wolicie koniki, czy też krówki, no i zdecydowanie więcej osób zagłosowało oczywiście za krówką. Mam nadzieję, że dzięki mnie odkryliście już wszystkie sekrety w tej nowej lokacji. No i że zauważyliście o tutaj to miejsce. Ej, nie wierzę, wkrótce będzie nowa lokacja. Zobaczcie na to. Będzie to chyba jakaś farma. Będziemy mieli tutaj ogród. A teraz czekajcie na kolejny odcinek, gdzie Wam pokażę zupełnie nowe dodatki, które sprawią, że będziemy mogli jeździć konno przez różne przeszkody. Będziemy mieli przepiękne stroje i będziemy mogli uprawiać jeździectwo, no i zrobić sobie jakieś zawody. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was. Pa, pa!